Hejka, tu Kamykos. Witam Was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie nowym moim nabytkiem Centurion Action X. Grałem tym jedną bitwę dokładnie, więc to będzie druga bitwa. Zobaczymy, jak mi pójdzie. O rany, tylko nie ta mapka. No jeszcze z tej strony jestem, tak? No dobrze. Pytanie, czy ja tam wjeżdżać mam na górkę. Co my tu mamy? AMX, L110 LT, Batchat. Lepiej pojechać tu w lewą stronę, moim zdaniem. Tam pod górkę i próbować nawalać. Tak zrobimy. W miarę szybki met. Tak. H1, tak. Ja pojadę na H1 właśnie tam. Bo nie chcę tutaj walczyć pod górką. O, gram w skarpetkach. Ciekawe, ja też gram w skarpetkach. Met pojechał, ten light tu pojechał ze mną. Dobrze, dobrze. To ja będę tutaj, kurde, stał pod tą górką chyba sobie. O, już tam jadą, nie? I mnie wyświeciło, o, i już mnie wyświeciło, i już mnie wyświeciło. I leopard. I tym leopardem tu nie wyjedzie pewnie. O nie, Maus tu jedzie, naprawdę? Maus tu jedzie? To chyba żart jakiś. Tu to jest. Tu jest kolega. Czy ten tym Mausem tu będzie jechał? Dostał leopard. Odbił się od mojej wieży, to się odbije. No wyjedź tym leopardem jeszcze, wyjedź. Gdzieś tam dwa strzały. O, Maus też prawie cały padł. Słuchajcie, no tak. Light jedzie tam, niech jedzie. Ja go tu osłonię. Stoi tam tym leopardem na pewno. O, tutaj się pojawił, ok. O, pojadę do przodu chyba mu pomóc, bo tu widzę, że tam niestety za skałką, nie będę go widział. Niestety. Dobra.
Dobra, zobaczymy. O, masz. I dostałem tutaj od tej esetki. Rozwalił mi gąskę, ale na szczęście tylko gąskę. Pięknie. A, w dolną płytę, w górną nie, w dolną. Dobra. O nie, te... Ale mu zostało niewiele. Dobra, ten TVP. Setka rozwalona. Nie, nie, wstawaj mi! Dobra. Rozwalony. Grill. Aj, nie trafiłem go, słuchajcie. Dobrze, grill rozwalony. Coś tu w nas biło jeszcze na pewno. Ten tutaj bił. O tak. Ale zginął. Okej. Okay. Tu niestety z mausem. O właśnie, foch. O nie, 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 bo mnie rozwali. O właśnie. Ojej, ojej. Stoi tam fosz. Stoi fosz. Ja się tu wycofam z tej pozycji na razie. Tam zrzucił go. Tam gdzieś ten fosz stał, tam gdzieś. Gdzieś bił. Skąd on bił? Ale że nas świecił tak ładnie. To tam jest Foszyk, tam. Tam jest T100. Tam był ten Fosz, tak? Tam jest ten Fosz. O, widzisz. Czy ja będę miał bicie na tego mausa? Nie mam tego bicia, ale Fosz nie żyje. Okej. To już jest coś. No, powinniśmy, słuchajcie, to wygrać. Został Maus, który jest z lightem. O, w gąskę go trafiłem.
Ej, no w dolną płytę. Dobra, rozwalił go. O, wygraliśmy, słuchajcie. Udało się wygrać. No, tu się... Nie ma za co, kolego. Gram w skarpetkach. No, także to była bitwa Action Centurionem. No, mogę więcej zrobić, przyznam wam szczerze, no bo teraz te strzały chociażby w Mausa powinny pójść ładnie. No, ale bałem się zginąć w sumie. Chciałem przeżyć to. <clears throat> Wynik. O, misja ukończona, zobaczcie, nawet mi się udało misję ukończyć, super. Doświadczenia brać nie będę. Dostałem nowe umiejętności. No, wynik taki jak widzicie. No, ten kolega tutaj, który tym lightem był najlepszy, tak, w naszej drużynie. O, zrobił grę tutaj, bo podświetlał w sumie, nie grał na wariata. Także zagrał dobrze, fajnie. Słuchajcie, jest jeszcze coś takiego jak natarcie. Tu już rozegrałem trochę bitw, ale zmienimy serwer, dobrze. Pokażę wam jeszcze, bo ta bitwa była taka nawet krótka, trwała parę, 7 minut. A jak będę mógł zagrać, nie wiem, czy tu w tym natarciu akurat można zagrać Centurionem. A to zazwyczaj są szybkie bitwy. Jednak. No dobra, bitwa. Także jestem w ostatniej dywizji, więc nie szło mi tutaj najlepiej na tych pierwszych bitwach. Okej, czy ja mogę grać Centurionem? Mogę grać Centurionem. A, no to zagramy Centurionem, słuchajcie, potwierdzam. Wybór. Od razu zmienimy sobie na złoto. I teraz tak, są tak, dwa media, Panzer S100, S100, S. Dobrze. To są takie bitwy bardziej takie jak się gra w turniejach, czyli 7 na 7. O, taka namiastka w sumie turnieju. Gdzie my sobie pojedziemy? Pojedziemy sobie tutaj w prawo może.
Ponieważ mam, że tak powiem, możliwość wyschylania tylko... O, właśnie. Oho. Po co wyjeżdżasz, kolego, tam? Zdobyliśmy teren. Jest jeden, kolejny. 2 ISy 7. Ojej, podświetlił mnie. Dobra. Teraz tak, on tak się... No już mnie podpalił. O, niestety zginęłem tego podpalenia. No cóż, mogę w sumie do niego podjechać. To by mnie nie, on by mnie pewnie nie przebił. Zobaczymy jak inni. No. No rozwal tego meda. Tak jest, super, chłopaki. Także jest 1-2, przegrywamy. No ale mamy więcej HP, nie? Z 13 do 11 tysięcy, więc tutaj pojechali wszyscy w jedną stronę. Także rozwalam tego AMX-a, podejrzewam. Tak, jest czterech, współpracują. Jak będą współpracowali, to może być, że to wygramy. Na razie zdobywają. Na razie zdobywają. Jest 3-2. Przeciwna drużyna, widzę, zdobywa punkty. Myśmy im trochę HP zabrali, no to Isa, Setka, no Is ucieka. Is ucieka. O, po Isie. Brawo. Dobrze. Czy ten niszczyciel tutaj gdzieś jeszcze? Tam jest kolega, dobra. O, Progetto. No. To jest fajny nowy tryb, mi się podoba, nie wiem jak wam. Jestem ciekaw właśnie. Conquerora, dawaj Conquerora, tak jest. Progetto, jest, dwa medy tutaj zjechały.
Będzie po TD-ku niestety. Progetto go rozwali. Jak mu nie pomogą szybko. Nie mógł obracać działem. Ej, gdzie jest? No, dobra. Został jeden. Także to jest to wygrane. 4 do 1. Nie mają szans. Progetto się ładuje. Już chyba się przeładował w sumie. No, już nawet nie ucieknie. Nie ma szans. O, 63 życia mu zostało, także wygrana bitwa. No, także to była bitewka na Action Xie jedna i na tarcie na Action Xie. Słuchajcie, zwycięstwo. Zaraz zobaczymy, co dostaniemy jeszcze po bitwie. Nagrody. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Zwycięstwo 4000 doświadczenia, także ładnie, ładnie dostałem. Umiejętności muszę sobie porozwijać. Widzę. 23 punkty dostałem. Ok, super. Jeżeli nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam po więcej filmików. No, to był WOT i Kamykos. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hejka, papa. Pa.